To jedne z najbardziej tajemniczych i niezbadanych obiektów w całym wszechświecie. Do niedawna zastanawiano się, czy istnieją realnie, czy może pozostają jedynie konceptem w teoriach fizycznych. Ogromna grawitacja czarnych dziur sprawia, że mogą one pochłaniać gwiazdy, które znajdują się w ich pobliżu, a jeśli coś raz wpadnie w czarną dziurę, to nie ma już drogi powrotu. Los takich gwiazd został naukowo określony jako spagettifikacja, ponieważ czarna dziura rozciąga je i wydłuża, zawijając ich materię w głąb swojej otchłani niczym spaghetti na widelcu. Ja nazywam się Piotr Dybski i zapraszam Was na kolejny odcinek Big Brain na YouTube i Spotify. Czym jest czarna dziura? Dowiedzmy się. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku świat obiegło zdjęcie przedstawiające cień czarnej dziury w centrum Drogi Mlecznej. Było to pierwsze obrazowe potwierdzenie teorii istnienia supermasywnej czarnej dziury w naszej galaktyce. Sagittarius A gwiazdka, A z gwiazdką odnosi się do samej czarnej dziury, ponieważ Sagittarius A to nazwa radioźródła, silnego źródła promieniowania fal radiowych, odkrytego zanim potwierdzono istnienie w nim czarnej dziury. Zatem Sagittarius A gwiazdka to czarna dziura, którego masa to około cztery miliony mas Słońca. Tego zapierającego dech w piersiach przełomu dokonali naukowcy z projektu o nazwie Teleskop Horyzontu Zdarzeń. To program badawczy, którego celem jest zgłębianie ogólnej teorii względności. Warto również dodać, że zdjęcie Sagittariusa A gwiazdka nie było pierwszym obrazem czarnej dziury w historii. W dwa tysiące dziewiętnastym roku zespołowi udało się zobrazować cień innej czarnej dziury, która znajduje się w galaktyce M osiemdziesiąt siedem. Ciekawostką jest fakt, że uzyskane zdjęcia są bardzo zbliżone do wizji artystycznej czarnej dziury o nazwie Gargantua, zaprezentowanej w dwa tysiące czternastym roku w filmie Interstellar Christophera Nolana. Nie jest to przypadek, albowiem konsultantem od spraw fizyki w przytoczonym filmie był znany i szanowany fizyk, a także noblista Kip Thorne. Swoją drogą Amerykanin wraz z polską astrofizyczką Anną Żytkow wymyślił i opracował teoretyczne istnienie nowego rodzaju gwiazd zwanych obiektami Thorne-Żytkow. Na obecną chwilę dysponujemy więc obrazami dwóch cieni czarnych dziur. Wydaje się, że to kwestia czasu, nim pojawią się kolejne. Żyjemy pod tym względem w wyjątkowym okresie, a postęp dokonuje się na naszych oczach. Ale zanim ruszymy dalej, to podzielę się z wami ważną statystyką. Aż siedemdziesiąt procent naszych widzów nie subskrybuje kanału. To dwa procent więcej niż jest ciemnej energii w całym wszechświecie. Zmieńmy to. Zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek, zostaw lajka, a ja wracam z wami do czarnych dziur.
Czym konkretnie jest czarna dziura? W zasadzie wszystko może stać się czarną dziurą. Słońce, Ziemia, twój ulubiony kubek, a nawet twój kot. Byłoby to jednak bardzo małe. Gdyby Ziemię zmienić w czarną dziurę, osiągnęłaby rozmiar mniej więcej ziarenka kukurydzy. Zastanawiacie się pewnie, jak to możliwe. To nic trudnego. Każdy z Was pewnie kiedyś zgniotł puszkę lub butelkę, zmniejszając jej objętość. Wystarczy więc zgnieść ją na tyle mocno, aby praktycznie zniknęła nam z oczu. No dobra, nie wydaje się to aż takie proste, bo w istocie nie jest. Do tego są potrzebne absurdalnie duże pokłady energii. Takie pokłady energii mają gwiazdy o masach kilkudziesięciokrotnie większych od masy Słońca. Także uspokajam, Słońce nigdy samo z siebie nie zamieni się w czarną dziurę. Żeby móc dalej wyjaśnić, jak z takich gwiazd powstaje czarna dziura, konieczna jest krótka dygresja na temat tego, dlaczego gwiazdy w ogóle istnieją i świecą. We wnętrzu gwiazd zachodzą procesy fuzji jądrowej, czyli łączenie się dwóch lżejszych pierwiastków, jak na przykład wodór, w jeden cięższy, na przykład hel. W trakcie tego procesu wydzielana jest energia, która wydostaje się na zewnątrz gwiazdy w postaci światła. Równocześnie światło tworzy w tym procesie tak zwane ciśnienie promieniowania. Z drugiej strony cała masa gwiazdy jest pod wpływem grawitacji, ściska ją samą. Dopóki istnieje równowaga między siłą grawitacji a ciśnieniem promieniowania, gwiazda pozostaje gwiazdą. Gdy w takiej gwieździe skończy się paliwo do fuzji jądrowej, dalsze tworzenie pierwiastków w jądrze będzie niemożliwe, wtedy znika ciśnienie promieniowania. Oznacza to, że nic nie jest w stanie zatrzymać teraz kolapsu gwiazdy pod wpływem grawitacji. Cała masa gwiazdy ściska jej jądro. Jeżeli gwiazda była odpowiednio masywna, co najmniej dwadzieścia razy bardziej masywna niż nasze Słońce, to zostaje ona ściśnięta tak bardzo, że staje się punktem w czasoprzestrzeni. Pewnie pomyślicie, zaraz, zaraz, przecież na tych zdjęciach widać jakąś czarną plamę, która wcale nie jest punktem. Otóż punktem jest sama osobliwość, czyli pozostała po tym burzliwym procesie masa, a w zasadzie energia gwiazdy. To, co my widzimy na zdjęciach, to tak zwany horyzont zdarzeń, czyli obszar wokół osobliwości. Po jego przekroczeniu nic, nawet światło, nie jest w stanie uciec z powodu ogromnej siły przyciągania grawitacyjnego. Z tego powodu czarne dziury są czarne, ponieważ nawet najszybsze cząstki we wszechświecie, czyli światło, są zbyt wolne, aby uciec. Gdyby ją do czegoś porównać, moglibyśmy przytoczyć przykład studni całkowicie ciemnej, z której nic nie jest w stanie się wydostać. Czarne dziury są takimi studniami grawitacyjnymi. Wróćmy do fotografii. W cudzysłowie, ponieważ nie jest to w zasadzie fotografia. Oto nasz Sagittarius A gwiazdka. Jasny pierścień otaczający całkowitą ciemność. Jak widzimy na zdjęciu, czarna dziura znajduje się tu na środku. To, co ją otacza, to rozgrzana materia pochodząca z pobliskiej gwiazdy lub gwiazd, które miały pecha i znalazły się zbyt blisko czarnej dziury.
Przez to zostały rozerwane, a ich materia wirując trze o siebie i rozgrzewa się, emitując przy tym światło. To ono odgrywa kluczową rolę w próbach zobrazowania obszaru czarnej dziury, gdyż de facto samej czarnej dziury nie da się uwiecznić na zdjęciu, bo zwyczajnie nie ma czego. Jak można się domyślać, sfotografowanie czarnej dziury nie było łatwym zadaniem. Aby uchwycić choć cień takiego olbrzyma, potrzebowaliśmy równie olbrzymiego teleskopu. Aż takim nie dysponujemy. Badacze poradzili sobie z pomocą kilku radioteleskopów połączonych w jeden. Ta technika nazywana jest interferometrią wielkoobrazową. Idea jest prosta. Im większy teleskop, tym więcej światła zbiera i możemy dzięki temu dostrzec więcej szczegółów i sięgać dalej i obserwować odleglejsze obiekty. Mówiąc światło, z reguły ma na myśli światło widzialne, ale nie zapominajmy, że ultrafiolet, mikrofale, podczerwień czy radiofale to również światło, tylko o innej częstotliwości. Radioteleskopy, jak sama nazwa wskazuje, obserwują obiekty w zakresie fal radiowych. Te fale są w astronomii istotne z co najmniej dwóch powodów. Nie blokują ich chmury, ani pył międzygwiazdowy. Aby lepiej zrozumieć mechanizm działania interferometrii, powróćmy do zwykłych teleskopów. Mamy lustro, które zbiera światło obserwowanego obiektu. Im większe lustro, tym więcej światła, ale nie trzeba budować ogromnych luster, aby sięgać dalej w obserwacjach. Można ustawić dwa mniejsze lustra obok siebie, aby zbierały światło z tego samego punktu na niebie. Wtedy będą działać jak jeden większy teleskop. W dużym uproszczeniu analogiczna sytuacja ma miejsce w przypadku radioteleskopów. W projekcie teleskopu horyzontu zdarzeń najdłuższy dystans pomiędzy dwoma radioteleskopami był zbliżony do średnicy Ziemi, od bieguna południowego aż po Hiszpanię. Dodatkowo, im więcej teleskopów zostanie dodanych do takiego układu, tym lepsza będzie rozdzielczość obrazu. Sygnał zebrany przez radioteleskopy następnie jest analizowany przez superkomputer i po skomplikowanych procesach i obliczeniach uzyskujemy obraz. Gdzie znajduje się Sagittarius A gwiazdka? W miarę blisko. To około dwadzieścia siedem tysięcy lat świetlnych od Ziemi, czyli tak z dwieście czterdzieści sześć biliardów kilometrów od nas. To jest dwieście czterdzieści sześć i piętnaście zer. Światło, które do nas dociera z centrum galaktyki, potrzebuje więc dwadzieścia sześć tysięcy lat, aby dotrzeć do Ziemi, czyli prawie po sąsiedzku. A jaką ma masę? Około czterech milionów mas Słońca. Chwila, moment, ale skoro czarne dziury powstają z gwiazd, to czy istnieją gwiazdy o takich masach? Otóż nie. Sagittarius A gwiazdka jest bowiem supermasywną czarną dziurą. Proces ich powstawania wciąż nie jest jasny.
Ale hipotetycznie powstają w wyniku złączenia się wielu mało masywnych, gwiazdowych czarnych dziur i pochłaniania okolicznej materii. Rekordzista pod względem masy i rozmiaru to obiekt o nazwie Tonantzila sześćset osiemnaście, w skrócie T O N sześćset osiemnaście. Znajduje się ona w kwazarze, czyli aktywnej galaktyce z zamierzchłych czasów odległej od nas o niemal jedenaście miliardów lat świetlnych. Ta czarna dziura ma masę około sześćdziesięciu sześciu miliardów mas Słońca i średnicę około siedemset osiemdziesiąt miliardów kilometrów. Obiekty o tak ekstremalnych parametrach są nazywane ultramasywnymi czarnymi dziurami. Mało kto wie, ale już w tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim angielski uczony John Michell postulował ideę o istnieniu ciała tak masywnego, że nawet światło nie jest w stanie się z niego wydostać. Naukowiec wpadł na ten pomysł jeszcze przed powstaniem teorii względności Einsteina, która miała potwierdzić ich istnienie. Co ciekawe, snuł rozważania na ten temat, bazując na newtonowskiej mechanice klasycznej, która nie jest stricte powiązana z zagadnieniem czarnych dziur. Michell próbował dowiedzieć się, czy byłoby możliwe obliczenie masy gwiazdy na podstawie światła, które ona emituje. Wychodząc od teorii Newtona o tym, że światło to cząstki, fotony, założył, że powinno na nie oddziaływać przyciąganie grawitacyjne. Następnie chciał wyliczyć masę gwiazdy na podstawie tego, jak bardzo spowalnia fotony. W trakcie swoich rozważań doszedł do wniosku, że być może istnieją tak bardzo masywne gwiazdy, że nawet światło nie może uciec przed ich grawitacją. Nie wiedział jeszcze, że wpadł tym samym na trop jednej z największych zagadek wszechświata. Mimo że jego dorobek nie był wolny od błędów, to zrobił on wielki krok w poszukiwaniu informacji na temat czarnych dziur. Choć wtedy jeszcze tak się nie nazywały. Warto tutaj zaznaczyć, że fotony jako cząstki bezmasowe nie odczuwają siły grawitacji, a to, że nie mogą opuścić czarnej dziury, jest związane z zakrzywieniem czasoprzestrzeni wokół niej. Zostało to wyjaśnione w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, kiedy cały na biało wszedł Albert Einstein ze swoją ogólną teorią względności, przekuwając tym samym koncept newtonowskiego opisu siły grawitacji z zakrzywienia czasoprzestrzeni. W tym samym roku Karl Schwarzschild znalazł rozwiązanie równań ogólnej teorii względności, które wskazywało na istnienie czarnych dziur. W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, podczas kosmicznego wyścigu zbrojeń pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Związkiem Radzieckim, NASA zarejestrowała po raz pierwszy promieniowanie rentgenowskie pochodzące z kosmosu. Kilka lat później zarejestrowano wahania natężenia promieniowania X pojawiające się co parę sekund. To oznaczało, że w kosmosie na niewielkim obszarze występuje bardzo duża ilość energii i to na tyle silna, że jesteśmy w stanie ją wykryć z Ziemi. Źródłem promieniowania okazała się czarna dziura. Nazwano ją Cygnus X jeden. Z Cygnus X jeden związana jest też ciekawostka, gdyż był on przedmiotem pewnego wyjątkowego zakładu. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym Założyli się o niego wybitni fizycy Stephen Hawking i noblista Kip Thorne. Obstawiali, czy rzeczywiście będzie to czarna dziura, czy nie. Hawking miał co do tego wątpliwości, choć przypuszczać można, że równocześnie po cichu liczył, że się pomyli. W końcu zagadnienia istoty czarnych dziur były podstawą, na jakiej w dużym stopniu opierał swoją karierę. To przecież dziesiątki prac naukowych i długie godziny, miesiące i lata poświęcone na studiowanie i rozmyślanie nad teorią promieniowania nazwaną na jego cześć. Gdyby okazało się, że teoria jest błędna, a czarne dziury nie istnieją, pewnie byłoby mu, łagodnie mówiąc, trochę głupio. Zresztą sam przyznał tak w swojej książce Krótka historia czasu. To była dla mnie forma polisy ubezpieczeniowej. Wykonałem wiele pracy nad czarnymi dziurami i wszystko byłoby zmarnowane, gdyby okazało się, że czarne dziury nie istnieją. Ale w takim przypadku miałbym pocieszenie, wygrywając zakład. Najbardziej tajemniczym aspektem czarnych dziur pozostaje osobliwość. Już sama nazwa tego zjawiska może brzmieć osobliwie. I tak właśnie jest. Nawet najwięksi naukowcy nie są w stanie jak na razie rozwikłać tej zagadki, albowiem w osobliwości nie obowiązują już żadne znane nam prawa fizyki. Tym, czym dysponujemy, są w większości spekulacje. W tym miejscu krzywizna czasoprzestrzeni przechodzi w nieskończoność. Trudno jest również powiedzieć coś o parametrach fizycznych, ponieważ przesłaniają horyzont zdarzeń, uniemożliwiając jej zbadanie. Astronomowie nie mają więc innej opcji zrozumienia osobliwości niż poprzez teorie matematyczne i domysły. Co do domysłów, istnieje też ciekawa hipoteza, jakoby czarne dziury miały możliwość tworzenia nowych wszechświatów. Teoretycznie nie możemy tego wykluczyć. Skoro w środku osobliwości łamane są znane nam prawa fizyki, to istnieje opcja, że uformował się tam również inny świat i to oparte o zupełnie inne reguły działania niż nasz. Czarna dziura miałaby być mostem do nowej rzeczywistości. Mimo iż brzmi to jak opowieść science fiction, to hipoteza ta nie wzięła się tylko z książek fantastyczno-naukowych, a z obliczeń matematycznych, nad którymi głowią się wielcy badacze. I jeszcze jedno pytanie, czy taki obiekt jest w stanie zniszczyć nas? Całą ludzkość? Całą Ziemię? Biorąc pod uwagę jego destrukcyjny wpływ na otoczenie, takie pytanie nasuwa się samo. Czarna dziura może pochłonąć to, co napotka na swojej drodze. Można by rzec, że w starciu z czarną dziurą mielibyśmy szanse porównywalne do mrówki stawiającej czoło naszemu obuwiu. Pytanie tylko, czy może dojść do takiego starcia i czy jest się czego bać? Naukowcy mówią, że możemy spać spokojnie. Szanse, że Ziemia mogłaby zostać połknięta przez czarną dziurę, jest bliska zeru. Czarne dziury stają się niebezpieczne, jeśli zbytnio się do nich zbliżymy. Nawet zakładając scenariusz mówiący o zmianie naszego Słońca w czarną dziurę, dla naszej planety oddziaływanie sił grawitacyjnych pozostałoby takie samo. Wciąż poruszalibyśmy się po tej samej orbicie.
Ale na pewno z czarną dziurą zamiast Słońca byłoby nam nieco chłodniej i ciemniej. Mniej popularne zagrożenie związane z czarnymi dziurami to tak zwane dżety relatywistyczne oraz związane z nimi rozbłyski gamma. Są to ogromne strumienie energii emitowane przez aktywne jądra galaktyk. Gdyby Ziemia znalazła się blisko takiego jądra, to życie na niej przestałoby istnieć. Na szczęście takie obiekty znajdują się miliardy lat świetlnych od nas, a zatem ich obraz jest echem przeszłości. Obecnie galaktyki w naszym otoczeniu nie wykazują takiej aktywności, więc to zagrożenie również jest mało prawdopodobne. Czarne dziury mają swój początek, ale czy mają również swój kres? Czy tak potężny obiekt może kiedykolwiek przestać istnieć? Hipotetycznie tak. Stephen Hawking wykazał, że po jakimś czasie czarne dziury mogą zwyczajnie wyparować. Jak może się to stać? Tutaj wkracza mechanika kwantowa, a konkretnie kwantowa teoria pola, która zakłada, że cały wszechświat wypełniony jest spontanicznie tworzącymi się parami cząstka-antycząstka, które od razu anihilują, czyli znikają, produkując przy tym czystą energię foton. No dobrze, ale co to ma wspólnego z czarnymi dziurami? Otóż może zdarzyć się tak, że jedna z cząstek powstanie poza horyzontem zdarzeń, a druga wewnątrz. Nie dochodzi wówczas do anihilacji, a zachwiany bilans energetyczny musi zostać zrównoważony. W ten sposób czarna dziura jest zmuszana do oddania części swojej energii. A jak wiemy, energia to masa. E równa się mc kwadrat. Ten proces nazywamy promieniowaniem Hawkinga lub parowaniem czarnej dziury. Czas potrzebny, aby czarna dziura całkowicie wyparowała w ten sposób, jest niewyobrażalnie długi. Znacznie przekracza czas istnienia wszechświata. Teoretycznie jednak jest to możliwe. Podsumowując, czarne dziury to fascynujące i jednocześnie niezwykle tajemnicze obiekty we wszechświecie. Ich istnienie zostało potwierdzone dzięki zaawansowanym badaniom astronomicznym. Choć wiele już o nich wiemy, to wciąż wiele pytań odnośnie ich natury pozostaje bez odpowiedzi. Jeśli wciągnęliście się w ten temat, to tutaj macie odcinek o fascynującym życiu Stephena Hawkinga. Miłego oglądania.